Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będzie akcja kukurydza. Bizon z tym, z headerem do kukurydzy.
Zrobię ręcznie.
Dobra, teraz wyjeżdżamy. Dobra, tutaj już mamy jeden rządek wykoszony, a powiem wam, że tylko jeden rządek zacząłem tej przy, przy tego, tej kukurydzy jesiennej, a później pójdzie ta, ta kukurydza listopad, to listopadowa będzie koszona może jutro, bo tak to nagrałem tylko z zeszłego tygodnia i będzie ten. I to jest z, z października kukurydza. Tak. Dobra, lecimy na, do domu. A ten co tak taki zadowolony jedzie? Oni sobie do bizona kupili przystawkę do bizona, do, do tego, do kukurydzy. I oni tej kukurydzy mają.
Jestem po koszeniu kukurydzy. Ale nie wiem, czy będę nagrywać dalej. Może coś nagramy u pana Ant Adama i Pawła. Dobra, widzimy się u Pawła i Adama. Dobra, wjeżdżamy tym bizonem. Dobra, wyszłem z bizona. Może pójdę tam do kolegi, do tego, do Pawła, odczepi tę przyczepę i pojedzie, i pojedzie orać po kukurydzy. Paweł, odczep no tą przyczepę i pojedź orać po kukurydzy. Dobra, tata, już się robi. Nie nagram wam tej orki końcowej, bo kurde trochę zejdzie nam. Ale co tam tata od Pawła to coś tam robi. Więc widzimy się, jak skończymy orać. Będziecie, i teraz będziecie, będziecie mieć troszkę fotek z, z orki. Dobra, wyjazd z pola. Dziękuję wam za ten odcinek. No to na razie patrzę i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.